Siemano, moje drogie mordy, z tej strony oczywiście Nitashi i witam was w następnym odcinku z TikToków na moim kanale. Troszkę ich nie było, ale widzowie, nieważne. Zrobiliśmy bardzo fajny research wraz z moim przyjacielem Ironkiem i znaleźliśmy naprawdę sporo TikToków, które mogą was zaciekawić i które nawet ciekawią mnie, czy działają, czy nie. Ale zanim przejdziemy do odcinka, widzowie, mam dla was zagadkę i jeżeli tego typu format się wam spodoba, to dajcie znać łapką w górę, czy chcielibyście częściej, abym takie zagadki właśnie wam robił. Napiszcie w komentarzu, co to jest za samochód, ten, który tutaj stoi, ponieważ ten samochód bardzo mi się podoba i na pewno chciałbym go sobie w przyszłości kupić. Jeżeli ktoś z was wie, to napiszcie w komentarzu, a ja przypnę wam serduszko. No i co, moi drodzy widzowie, chyba tyle słowem wstępu. Przechodzimy do odcinka, bo naprawdę mam dzisiaj zajebiste TikToki. I jak, kochani, widzieliście, pierwszy TikTok pokazuje nam portal, który jeżeli zrobimy tak, jak było na filmiku, to powinien przestać działać. I jeszcze chciałem wam tylko przekazać, że w dzisiejszym odcinku, jako że długo nie było tych odcinków, zrobimy aż dziesięć TikToków. Także trzymajcie się, słuchajcie, siedzeń, zapinajcie pasy. No i startujemy z pierwszym. No i powtarzamy. Najpierw wylewamy lawę. Niszczy się? Niszczy się. Okej. I teraz, moi drodzy, musimy zabudować wszystko lodem. I po zniszczeniu tego oto lodu nie powinniśmy móc go odpalić. Jak widzicie, wszystko działa, ale sprawdźmy jeszcze na survivalu. Więc jeszcze raz wylewamy lawę, kładziemy sobie nasz lód, niszczymy go tak, jak było tam. I uwaga, jak widać, kochani, działa. Nie wiem, czy to była jakaś stara wersja, czy może Bedrock, ale jak widać na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć portal cały czas działa i odpala się jak gdyby. Nigdy nic. I słuchajcie, drugi TikTok, muszę przyznać, że on będzie na pewno działał, na sto procent będzie działał, ale powiem szczerze, nigdy w życiu o tym nie pomyślałem i powiem wam wprost. Od dzisiaj, za każdym razem, jak będę chodził kopać diamenty, biorę ze sobą kilka staków szkła. Dlaczego? Teraz zobaczcie tego TikToka. No, także lecimy to sprawdzić, ale moim zdaniem to musi działać, to będzie naprawdę genialne. No i uwaga, sprawdzamy, pyk, pyk, jeżeli tutaj będzie, jeżeli będą, będą, bo ja tam podłożyłem do cholery, nie? No, ale powinno to działać w ten sposób. Ja pierdzielę, guys, naprawdę. Nigdy w życiu nie pomyślałem w ten sposób, że można wykorzystać szkło, ale to jest naprawdę genialny patent. Jakby serio, widzowie, to jest naprawdę genialny patent. Polecam wam serdecznie. Ja od dzisiaj naprawdę, może nie będę zawsze brał ze sobą, ale będę starał się pamiętać o tym lifehacku, bo naprawdę jest mega spoko. Ej, kurde! Zarąbisty jest ten lifehack. Tak, wiem, wiem, że można włączyć F trzy i spojrzeć myszką i sobie zobaczyć, gdzie są. Wiem, ale guys, co to jest za pie... Kto tak robi? Powiedz mi, daj mi jedną osobę, która tak robi. No może jedna się znajdzie. No, także widzowie, naprawdę, moim zdaniem sposób jest bardzo fajny i ja na pewno będę go używał. Zarąbisty. Lecimy do kolejnego. Fu!
No i kolejny już trzeci TikTok, jak widzieliście, moi drodzy, ponoć jest bardzo łatwy i ponoć dzięki niemu możemy stworzyć schody, po których będzie się wchodziło w bardzo szybki sposób. Czy rzeczywiście działa? Zaraz sprawdzimy, chociaż wyglądało to naprawdę bardzo, bardzo ciekawie i moim zdaniem to może naprawdę zadziałać. Okej, ale to ciasto chyba nie w tą stronę miało nam się zjadać. Halo? Yy, poczekajcie, bo chyba coś jest chyba nie tak z tym ciastem ewidentnie. Czekajcie chwilę. Ej, czemu to ciasto się zjada w tą stronę? <laughs> Dobra, nieważne, widzowie. Czyli ewidentnie musimy robić, słuchajcie, te drzwi w tamtą stronę. Ewidentnie. Nie mogą być w tą, yy, że te schody muszą być w tą stronę, widzowie. Nie mogą być inne. Także jeszcze raz skrzynka, półpłyteczka, pyk szyba, pyk dzwonek, pyk ciacho, pyk cyk. Teraz sobie zjadamy ciasto do ostatniego y, stadium. I uwaga. Ej, ty. Fajne to. Kurde, ale zarąbiste, ej. Ale PogChamp! Tylko trzeba troszkę pomindrować tym, widzę, bo jak tak na wprost wchodzimy, to nie działa do końca. Chociaż w sumie, ty, czekaj, a jakby tak, czekaj. No trochę trzeba pomindrować. Ej, ale bardzo fajny sposób, kurde. Czekajcie, ja spróbuję to wyżej zrobić, bo to mi się takie mega ciekawe wydaje. No powiem wam, że jakąś tam to pokraczną logikę na pewno ma. Powiem wam szczerze, nie wiem, czy z tym, czy z tym TikTokiem jest coś nie tak, bo widziałem podobne sposoby. Możliwe, że coś tu jest nie tak, ale ogólnie taktyka jest całkiem spoko. Mi się TikTok nawet podoba. Przechodzimy do kolejnego. Guys, powiedzcie mi jedną rzecz. Kto z was nie lubiłby, jeżeli istniałby darmowy X-Ray? Czy istnieje chociaż jedna osoba? No właśnie, każdy lubi darmowego X-Raya. Ale słuchajcie, X-Ray jest albo dobry na diamenty, albo na rudy, ale też przydaje się do znajdywania różnych jaskiń, dungeonów i tak dalej. I do tego właśnie przyda wam się ten TikTok. Także jak widzieliście, jeżeli chcielibyście sobie znaleźć jaskinię, dungeon y, lub cokolwiek innego, widzowie, to podobno nie ma nic prostszego. Wystarczy, że wkopiemy się na taką wysokość i weźmiemy ze sobą parę półpłytek, zrobimy sobie coś takiego, wykopiemy sobie jakieś tam powiedzmy małe pomieszczenie, walniemy sobie w nim, słuchajcie, półpłytki w ten oto sposób, aby one nam tutaj zrobiły w ten oto cyk. I oczywiście możemy tu wejść, wszystko jest git, ale ponoć jeżeli walniemy tu perłę, to ponoć będziemy mogli zobaczyć jaskinię naokoło nas. I powiem wam, że przez sekundkę ten trik jakby działał. Widzieliście? Przez sekundę jakby było widać i nagle przestaje być widać. Albo ja robię coś nie tak, albo... Poczekajcie, przejdźmy sobie na survival. Sprawdzimy sobie na survivalu. Nie, słuchajcie, ewidentnie na wersji jeden kropka szesnaście kropka pięć ta y, czynność prawdopodobnie już, czy prawdopodobnie, po prostu nie działa, no wszystko zrobiłem dobrze i niestety nie działa. A szkoda, bo to by się przydało, ale spokojnie, jeszcze coś dzisiaj dla was będę miał, co prawdopodobnie was zaora, ale to później, lecimy dalej. Fu!
No i kolejny lifehack, jak kochani już go widzieliście, to jest, powiem wam wprost, bardzo ciekawy. Raczej nie będę z niego korzystał, bo raczej wydaje mi się, że łatwo on zdechnie od szkieletów, ale w ramach ciekawostki wam tylko wspomnę, wszystko widzieliście, więc nawet nie ma czego tu powtarzać, kochani, że według mnie jest to słabe, ale jak ktoś z was chce, to może spróbować. Czyli bierzemy sobie bałwanka na smycz i idziemy z nim kopać diamenty, a on będzie strzelał do zombiaków. O ile sposób jest spoko, to wydaje mi się, że pierwszy lepszy creeper lub strzelec, no raczej nam by tego bałwanka wyjaśnił, aczkolwiek jest to dość ciekawe, nie ma co ukrywać. Dobra, lecimy z kolejnym TikTokiem. Zresztą widzowie, jeszcze odnośnie tego TikToka poprzedniego z bałwanem. No, nasz bałwan yy, poległ. <laughs> Sekundę po tym serio wyłączyłem nagranie i tylko słyszałem jeb! A to był creeper, który go zabił. Yy, no cóż, także ciekawostka fajna, ale chyba nie mogę wam go polecić. <laughs> Następny TikTok troszeczkę może was zdziwić. Bo mnie troszkę zdziwił, przyznaję się widzowie, bo nie wiedziałem, że tak można. Jeżeli można, to naprawdę będę lekko zdziwiony. Więc wpisujemy sobie oczywiście ukośnik locate, dajemy sobie oczywiście stronghold, pyk, tepniemy się do niego, mamy go o, dość blisko. Jakby to tutaj ktoś speedrunował, to byłby na pewno z tego powodu bardzo zadowolony. Szukamy sobie oczywiście, słuchajcie, naszego pięknego portalu. Mamy go... Halo, portal! Halo, ja pierdzielę, jaka wielka, jaki wielki stronghold, ty, co jest grane, gościu, ty? Gdzie jest portal? Czekajcie moment, bo chyba jestem albo głupi, albo głupi.
Three hours later.
Okej, trochę mi zajęło jego znalezienie, ale już się w końcu udało. I nasz kolega pokazał nam bardzo fajnego trika. Nie wiem, czemu to robię, bo on tam tak nie robił. Znaczy, zrobił tak, nie wiem, czemu to robię, ale nieważne. Zabudował tutaj w ten sposób, postawił grzyba. Okej. Sprawdźmy jeszcze raz. Nie, jak widzicie, moi drodzy, ten trik prawdopodobnie nie działa lub został przez Mojang naprawiony, bo jak możecie zobaczyć, moi drodzy, wszystko okej! Co jest? Halo! Już chciałem mówić, że nie działa! Dobra, bądźcie cierpliwi, bo ja użyłem tu prawdopodobnie około pięciu staków tej, tej mączki kostnej, ale jak widać działa! Nasz portal do endu został po prostu zniszczony. Nie, czekajcie, ja to muszę zrobić jeszcze raz, to jest zbyt piękne. Dobra, przeteleportowałem się troszeczkę dalej na jakieś trzydzieści koła kratek. Dawajcie kolejne sobie bierzemy Locate Stronghold i uwaga, okej, osiem tysięcy bloków stąd, co jest, gościu? Dobra, chodźcie, teleportujemy się na szybkości, pyk, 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 dobra, dawaj mi tutaj, zaraz sprawdzamy, gościu. Okej, szukaj szybko kolejnego tego. Okej, nie mogę się tego doczekać, lecimy z następnym, pyk, pyk, pyk.
Nie wiem, czemu to robię po raz kolejny, bo to chyba nie jest potrzebne, ale dobrze, nieważne. Raz, czekajcie, cyk, cyk, cyk. Czyli widzowie, to trzeba muchomorem na pewno zrobić, pod grzybkiem się nie da, czy tam borownikiem. Uwaga i lecimy jeszcze raz. Jak widzicie, trochę tego schodzi. I nasz portal zostaje wchłonięty przez grzyba. <laughs> Ja pierdzielę, co jest? Dobra widzowie, lecimy z następnym TikTokiem. No i jak widzieliście, kochani, teraz TikTok powiedziałbym z tych mniej przydatnych, ale na pewno bardzo ciekawych. Czyli robimy sobie, słuchajcie, coś takiego. Walimy sobie tutaj dwa obsydiany. W tym miejscu walimy sobie, słuchajcie, lód. Nie, nie pamiętam, jaki tam był, ale chyba ten powinien też się nadać. Walimy sobie, słuchajcie, tutaj dwa tłoki w ten oto sposób. Tutaj dajemy sobie naszą oczywiście stojaczek. Teraz sobie robimy buty z Frostwalkerem dwa. Frostwalker dwa buty zakładamy sobie na nasz stojaczek. I moi drodzy, teraz potrzebujemy dźwigni. Ok, pyk, dźwignia. Dajemy sobie ją tutaj. Odpalamy. Okej. Okej, dobra, teraz zadziałało. Okej, czyli nie tak na poradniku na tym, tylko kładziemy tutaj. Dobra, never mind. I teraz, moi drodzy, po pociągnięciu tej oto dźwigni powinniśmy ujrzeć, jak ten oto stojak robi nam piękny dywan z lodu. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Ja pierdzielę, ale koks! Ej, zarąbiste! Ej, kozak! Ty, ale czy my właśnie odkryliśmy maszynę do robienia twardego lodu? A nie, po prostu go przesunęło. Okej, no już myślałem, już myślałem. No słuchajcie, niestety, tamten stojak idzie na dno, tak jak mój kanał, także zostaw suba z dzwoneczkiem w tym momencie. <laughs> Nie, byku, ale serio, jeżeli podoba ci się seria i lubisz mój kanał, w tym momencie walnij suba z dzwoneczkiem, łapkę w górę, będę bardzo wdzięczny. A my lecimy do kolejnego TikToka. Widzowie, i teraz coś, czego się na pewno nie spodziewaliście. Uwaga, owoc refrenusu. Powiedzcie mi wprost, czy ktokolwiek z was używa tego na swoim świecie? Ja nie użyłem tego nigdy. I domyślam się, inaczej, widzu, jeżeli ty też tego nie użyłeś nigdy na swoim, na swoim hardkorze albo gdzieś w sposób umyślny, tylko raz, żeby sobie zobaczyć, zostaw łapkę w górę, jeżeli jesteś w moim teamie. Ale uwaga widzowie, od dzisiaj będziemy tego używali wszyscy, ponieważ jak się okazuje, dzięki temu będziemy mogli w bardzo łatwy sposób zlokalizować sobie dungeony. Jak? Sprawdźcie tego TikToka.
Także widzowie, jak widzieliście, ponoć po prostu wystarczy się wkopać w ten sposób. I teraz zanim zapiszesz, ej, ale minimapko, ale przecież tam widać, gdzie są cave'y, przecież wszystko tam widać. Drogi przyjacielu, ale są osoby, takie jak ja, które chociażby grają na hardkorze na najnowszym snapshocie, a tam minimapki mieć nie możesz. I to może być naprawdę przydatne. Ale uwaga widzowie, zanim wydamy jakąkolwiek opinię, przejdźmy sobie oczywiście na tryb przetrwania i zobaczmy, czy to zadziała i rzeczywiście teleportuje nas do jaskini. Wow. Wow! Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Z ciekawości widzowie, sprawdzamy sobie teraz, jak daleko teleportowało nas od dziury, w którą się wkopaliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem kratek. I słuchajcie, ogólnie owoc Refrenusów właśnie tepa na około osiem kratek obok. Także ktoś mógłby powiedzieć, że udało się tylko dlatego, że obok nas był cave. A teraz sprawdzimy, słuchajcie, podobną sytuację w miejscu, gdzie tego cave'a nie będzie i sprawdzimy, czy zadziała to tak samo. Zobaczcie widzowie, teraz jestem w miejscu, gdzie sami przyznacie, że do najbliższego cave'a jest dość daleko. Jeżeli ktoś z was tego nie widzi, kochani, prawy górny róg, macie minimapkę. Przejdziemy sobie jeszcze dalej, zobaczmy sobie, kochani, o, cyk, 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 cyk. No i teraz śmiało można powiedzieć, że w każdą stronę do jakiejkolwiek jaskini mam koło, myślę, trzydziestu klatek. Także ja sobie teraz zabuduję to, żeby nam tego gra nie, nie wyhaczyła jako jakiś, wiecie, tunel, do którego można nas teleportować i widzimy się za momencik. Okej, gotowi? Droga zabudowana, zresztą na minimapce widzicie. I uwaga, gdzie nas teleportuje. Jest dokładnie tak, jak myślałem. W tym momencie nasz owoc działa zupełnie tak, jak zwykłe jedzenie, ponieważ dookoła nas nie ma żadnej, słuchajcie, yy, jaskini. A przejdźmy sobie jeszcze na survival. Tak, dokładnie widzowie, owoc znika i nigdzie nas nie teleportuje. Czyli sposób jest na tyle dobry, jeżeli dookoła nas jest jakaś jaskinia. Ponieważ jak, kochani, widzicie, teraz do tej jaskini dookoła nas nie ma jakieś dwadzieścia klatek, to po prostu owoc nas nigdzie nie teleportuje. Czyli było dokładnie tak, jak myślałem, aczkolwiek bardzo ciekawy lifehack. No i jak widzieliście następnego TikToka, widzowie, mamy mieć ponoć maszynkę do robienia płyt z creeperów. Jeżeli to zadziała, to będzie pokczam, bo ja właśnie na moim hardkorze aktualnie próbuję zdobyć wszystkie płyty i jest mi z tym bardzo ciężko. Jeżeli to rzeczywiście zadziała, to spodziewajcie się, że na jednym z następnych live'ów możemy to zrobić, widzowie. Naprawdę, możemy to zrobić. Dobra, także ja lecę, przygotowuję wszystko i widzimy się zaraz. Okej, wszystko przygotowane, więc przechodzimy teraz na tryb survival i uwaga... <gasps> Kurde, było blisko, czekajcie chwileczkę, się lepiej przygotuję w jakąś zbroję, co? Leci, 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 leci!
O... <gasps> To naprawdę działa, co? Dobra, ja chyba ewidentnie troszkę zbyt dużo creeperów zrobiłem, ale poczekajcie, uwaga. No i mamy to, słuchajcie. Ja pierdzielę, ej, wow. Naprawdę nie spodziewałem się, że to może tak zadziałać. To jest genialne i to jest na pewno do powtórzenia na jakimś hardkorze, jeżeli potrzebujecie dużo płyt. Zajebiste. No i witam w ostatnim TikToku na dzisiaj, moi drodzy. Jak widzieliście, mega banalne i moim zdaniem to serio może działać, ale mega przydatne. To jest właśnie lifehack, słuchajcie, z tych mega przydatnych, ponieważ każdemu z nas na pewno kiedyś zdarzyło się zrobić tak. A wtedy po prostu wystarczy ponoć zrobić tak. I to rzeczywiście działa. Wow, i dzięki temu ratujemy swoje życie i jeszcze mamy osiem T N T do wydobycia. W ogóle ciekawe, czy będzie koks. Co to jabłko zwykłe? Eee, Silk Touch, gówno, gówno. Cóż, moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek TikToków wam się podobał, słuchajcie, jubileuszowo, jako że odcinek powrócił po jakimś tam czasie i nie było długo, w ramach przeprosin było tych TikToków aż dziesięć. Mam nadzieję, że wam się podobało, strzelcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo!